Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, zdaję sobie sprawę z tego, że temat, który dzisiaj poruszymy, jest dość nietypowy i być może będzie trudny dla niektórych z was do zrozumienia. Jednakże śmiem wierzyć, że ten film jest dość ważnym filmem w kontekście kolejnego, który się ukaże w przyszłości. Jednakże przechodząc do konkretów, warto sobie powiedzieć, o czym będziemy rozmawiać. A rozmawiać będziemy dzisiaj o tym, kto i w jaki sposób wpłynął na Anakina, a także na jego późniejsze decyzje, no i czym to poskutkowało. Przejdźmy jednak do początku historii. Trzeba jasno zauważyć, że Anakin to dość specyficzna osoba, która już będąc dzieckiem była dość mądra, jak zresztą zauważył to sam Qui-Gon. Najlepszym tego przykładem jest fakt, że będąc zaledwie jedenastolatkiem zbudował swojego droida, swój podracer, a ponadto starał się zrobić wszystko, aby wykupić siebie i swoją matkę z niewolnictwa, co jak na taki wiek jest godne podziwu. Dodatkowo sam Anakin myślał raczej nieszablonowo, dlatego też fakt, że szkolił go Obi-Wan, jest jak dla mnie przynajmniej bardzo nietrafionym pomysłem. Po pierwsze dlatego, że Obi-Wan, przynajmniej w mojej opinii, bardzo mocno hamował jego rozwój, samemu trzymając się bardzo kurczowo zasad, a z drugiej strony pomimo sporej ilości czasu spędzonego razem nie potrafił sobie poradzić z jego wybuchowym charakterem. Dodatkowo zamiast w jakiś pedagogicznie odpowiedni sposób reagować i prostować pewnego rodzaju negatywne zachowania, bardzo często ganił go i zabraniał mu działać po swojemu. Chociaż trzeba przyznać, że faktycznie Obi-Wan przynajmniej starał się go nie ignorować i jako jedna z przynajmniej trzech osób wiedział, do czego tak naprawdę Anakin może być zdolny. Nie zmienia to jednak faktu, że w tym kierunku tak naprawdę nic nie zrobił, a kiedy już chciał zacząć działać, no wtedy było już za późno. I w tym momencie powinienem wskazać palcem Padme i ostro skrytykować niektóre jej działania, jednakże wydaje mi się, że byłoby to mocno niesprawiedliwe, chociażby w kontekście tego, że tak naprawdę była ona jedną z dwóch osób, poza Obi-Wanem, która tak naprawdę starała się być wobec niego szczera i uczciwa, a dodatkowo darzyła go bardzo szczerym uczuciem, co swoją drogą pokazała w trzecim epizodzie, lecąc za Anakinem aż na Mustafar, pomimo ciąży, wierząc, że uda jej się przekonać swojego ukochanego do porzucenia ścieżki, którą on obrał. A jeśli już mówimy o uczuciach, które Padme żywiła do Anakina, muszę otwarcie przyznać, że dość odważnie weszła z nim w związek, pomimo wielkiego znaku ostrzegawczego, jakim było wybicie całej wioski ludzi pustyni. Być może chciała poprzez okazanie emocji Anakinowi wpłynąć na niego i w jakiś sposób zahamować jego wybuchowe podejście. Poza tym jednak musimy na samą Padme spojrzeć z oczu Anakina, co on w niej tak naprawdę widział.
Otóż według mnie była ona dla niego bardzo mocnym zastępstwem matki, osoby, przy której mógł otwarcie wyrazić swoje poglądy, przy której mógł sobie pozwolić na zdjęcie maski bohaterskiego rycerza Jedi i po prostu być sobą. Ona tak naprawdę na dobrą sprawę nadawała mu cel i powód do istnienia, a także jej obecność sprawiała, że on sam czuł się bardziej pewny oraz sprawiała, że trzymał na wodzy swoje emocje. Jednakże w Gwiezdnych Wojnach taki związek to tak naprawdę miecz obusieczny, ponieważ mamy jeszcze moc, która zsyła Anakinowi wizje, w których widzi on cierpienia oraz śmierć swojej ukochanej. To oczywiście prowadzi go do podjęcia pewnych drastycznych kroków, ale głównie dlatego, że jego druga rodzina, czyli rycerze i zakon Jedi, tak naprawdę otwarcie ignorowali i byli ślepi na jego problemy. Dlaczego tak myślę? Otóż myślę, że w tym wypadku zaczniemy od mistrza Jody, który w momencie, kiedy Anakin przychodzi do niego z wizją cierpiącej i umierającej osoby, która jest mu bliska, w domyśle Padme, ten robi mu wykład o tym, że powinien pogodzić się z myślą, że osoba z jego bliskiego otoczenia może odejść. Anakin na to odpowiada, że bardzo nie chce do tego dopuścić, na co Yoda poleca mu znowu, aby nauczył się pozwolić odejść temu, czego boi się stracić, bo w zasadzie śmierć to naturalna kolej rzeczy. I z jednej strony oczywiście Yoda ma rację, ponieważ strach prowadzi na ciemną stronę. Również ma rację, kiedy mówi, że nie należy podchodzić do straty bliskiej osoby w sposób zbyt emocjonalny, bo jeśli ma się to stać, to prawdopodobnie i tak to się stanie. Jednakże mam wrażenie, że sam Yoda absolutnie nie wyciągnął żadnej lekcji z sytuacji, która wydarzyła się kilka lat wcześniej, kiedy to Anakin wyciął w pień całą wioskę Tuskenów. I z jednej strony można powiedzieć, że po tych kilku latach sam Anakin też powinien już nauczyć się tego, o czym mówi Yoda, jednakże pamiętajmy, że w tamtej sytuacji Anakin był gotów dużo bardziej porzucić zakon, aniżeli swoją ukochaną. W tym wypadku brak dalekowzroczności Yody oraz równie nieodpowiedzialne podejście do postaci Anakina można postrzegać jako swoiste ignorowanie rzeczywistego problemu, a dodatkowo musimy pamiętać, że dosłownie chwilę później Anakin zostaje wykorzystany przez zradę do zostania wtyczką zakonu w gabinecie kanclerza. Tak więc wykorzystywanie rozchwianej emocjonalnie osoby do śledzenia potencjalnie potężnego Lorda Sithów, który bez wątpienia może mieć wpływ na Skywalkera, bez wskazania, że zależy nam na tej osobie, jest najzwyczajniej w świecie proszeniem się o problemy, co zresztą się stało.
Pozwolę sobie jednak jeszcze dorzucić kilka słów do postaci Mace'a Windu, który z jednej strony za każdym razem zaznacza, że Anakin jest bardzo ważny i może być istotny jako wybraniec, natomiast kiedy z nim rozmawia, bardzo często pokazuje swoją wyższość nad nim, zarówno kwestiami, które wypowiada, jak i postawą, którą przyjmuje, a która bardzo często jest dość wroga wobec niego. To wszystko jednak bardzo dobrze wykorzystuje przyszły imperator Darth Sidious, który nie dość, że mami Anakina wizjami pomocy ukochanej, to jeszcze zdecydowanie pokazuje, że go docenia. Traktuje go wręcz jako niemal równego sobie, przynajmniej na początku. Stara się również wokół niego roztoczyć aurę swojej troski o jego problemy, a także pokazuje mu, że zasady Jedi są bardzo często głupie i że warto je łamać, jeśli chcesz coś osiągnąć. W ten sposób stawiając również podwaliny do absolutnego posłuszeństwa Anakina jako swojego ucznia wobec niego jako mistrza. Podsumowując jednak ten materiał, musimy sobie jasno powiedzieć, że Anakin jest tak naprawdę postacią bardzo skomplikowaną, która w swoim życiu trafiła po prostu na osoby, które nie do końca go potrafiły zrozumieć i podejść do niego w odpowiedni sposób. Gdyby osoby, które były mu naprawdę najbliższe, traktowały go nieco poważniej i odpowiednio szybko reagowali na pewne problemy i starali mu się pomóc, zanim on zdecydował się przejść na ciemną stronę mocy, być może cała historia wyglądałaby zupełnie inaczej. Niemniej jednak to tyle w tym odcinku. Dziękuję serdecznie. Trzymajcie się. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, jeśli ten materiał wam się podobał. Pamiętajcie również o Facebooku oraz Instagramie i pamiętajcie, niech moc będzie z wami.